Ahoj, czeskie fanuski, sledejta mój zapas na K S W sto jedenaście. Slibuj, że bojuje lepiej niż mówiłem czeski.
Au. Dzień dobry, dzień dobry kochani, jesteśmy przed K S W sto jedenaście z przyszłym mistrzem e, K S W e, w wadze półciężkiej. E, To będzie wspaniały weekend, to będzie wspaniałe e, emocje. A z nami są oczywiście nasze piękne kobiety, które wspierają naszą drogę, a tak naprawdę jesteśmy tutaj dla tego pięknego przystojniaka.
Yes, it's me.
O czternastej Bartek ma medialne obowiązki, a tymczasem e, idziemy sobie na kawkę. Do hotelu dojechaliśmy wczoraj, droga przebiegła naprawdę sympatycznie. Było dużo śmiechu, chichu. A ty, Bartosz, jak się czujesz, jak się wyspałeś dzisiaj?
Droga spokojnie ogólnie, cały czas jest y, względny spokój, kumulujemy energię, nie oddajemy jej na lewo i prawo. Teraz y, zrobić media, zacząć robić wagę i, i pomału, pomału do celu.
To jest moja miłość do moich domowników.
Albo trójka jest. Pokaż już teraz.
Kawka spita, a my podążamy do hotelu Merkury w Cieszynie, ale jeszcze jedna osoba z Mighty Bulls Gdynia e, będzie walczyła na K S W sto jedenaście, Mateusz e, Pawlik w drugiej walce e, dla K S W. Uff, trzymamy za naszych e, panów e, kciuki, już, już się nie możemy doczekać e, się soboty. E, wejście do klatki K S W Mateusza i Bartka. Troszkę chłodno się zrobiło, słoneczko troszkę nam znikło, ale to nic. I tak w Cieszynie jest przepięknie, czuć.
Cieszymy się, że jesteśmy w Cieszynie.
Tak, cieszymy się, że jesteśmy w Cieszynie, w przepięknym e, mieście, e, gdzie czuć duszę tego miasta. E, naprawdę tu jest wspaniała energia.
Korzystając z okazji, to ja mogę Was poinformować, kiedy ja wejdę do klatki. E, nie do klatki K S W, bo następną walkę stoczę poza K S W dwudziestego ósmego listopada na gali Strife e, w Tczewie, gdzie już zapraszam wszystkie osoby do wspierania, kibicowania i trzymania kciuków. E, myślę,
Ja też was zapraszam, żebyście trzymali kciuki za mnie, bo emocje u mnie zawsze biorą tam u góry są, a muszę je chować tak, żeby on ich nie widział. <laughs> I was zapraszam, oglądajcie, bądźcie z nami, bo każda walka mojego męża jest cudownym wydarzeniem.
ale spokojnie, spokojnie kochani, nie martwcie się. Kontrakt z K S W jest dalej aktywny, więc zobaczycie mnie prędzej czy później również w klatce K S W, aczkolwiek dostałem przepustkę na galę Strife w Tczewie. Nie wiem, czy wiecie, kochani, ale Jan Błachowicz, były mistrz U F C, były mistrz K S W, właśnie pochodzi z Cieszyna, cieszyński książę Jan Błachowicz, więc to miasto ma swoich mistrzów w sztukach, mieszanych sztukach walki, więc...
Ma moc, ma moc, jest to miejsce, które rodzi mistrzów. To dobra energia i dobre słowo i dobra wróżba na sobotnią walkę naszego przyszłego mistrza. Aj, patrz, nadepnęłam na niego, nie ucieknie mi. Patrz, tak się, tak się wozi przyszły mistrz.
Champ, champ is here.
Oh yeah, oh yeah.
Jeśli można, to chętnie.
A zaczekasz jeszcze sekundę?
A zaczekam oczywiście.
Bartek właśnie wypełnia medialne obowiązki, zaraz dołączy do nas Mateusz Pawlik. E, chyba już nawet wchodzi tam z tyłu, zobaczcie bohaterów Mighty Bulls Gdynia na K S W sto jedenaście.
Ja chodziło mi o to, że niedobrze, a Bartek mówi, że... Ale właściwie tylko tym się różniło i tym, że dostałam wielki puchar.
No proszę, no.
No.
Okej, jak nagrody?
Yy, rękawice.
Martyna została mistrzynią Polski w amatorskim M M A, więc e, gratulujemy, gratulujemy.
Tak.
A mogę wideo Bartusia teraz?
Oczywiście.
Tak.
Idę.
Zanim ci chłopcy tam ustawią spoty i wideo, to akurat...
Ale fak- faktycznie nagrody są słuszne, bo tam wiesz, i rękawice bokserskie, kosmetyki, suple jedna, drugie, trzecie, jest naprawdę spoko.
Co powiesz ciekawego, mistrzyni Polski?
Jak na polski rynek spoko. <laughs>
A kiedyś, no niedawno o to pytałem chyba Wojka w Q and A i faktycznie podobno w dziewięć trzy w ciężkiej jest trochę lepiej. Ale ja teraz poważnie pytam, no trochę lepiej jest faktycznie?
No tak, no mój kontrakt na, na dziewięć trzy był trochę lepszy.
<laughs>
<laughs>
Trenerowi, który naprawdę przykłada uwagę do każdego zawodnika, ma podejście indywidualne do każdego z naszych kolegów klubowych.
Sponsora pokazuję.
To jest dobry czas na relaks. Macie ochotę na tajnego drineczka? Cheers. Na kąpiel, proszę bardzo. W K S W mają wszystko. Chciałbyś ze mną wziąć kąpiel?
Jest tak znowu. Wytłumacz proszę widzom, o co chodzi w tej grze.
To jest gra Zgadnij zawodnika K S W. Każdy, będzie dwóch zawodników, rywalizują ze sobą, muszą zgadnąć, którego losują jedną kartę i muszą zgadnąć, którą kartę wylosował ich rywal. Czyli na przykład mówią, czy moja postać ma brodę. I jak słyszy, że ma, no to zasłaniasz sobie wszystkich tych, co nie... A, ten ma brodę akurat, no. Tych, co nie mają brodę. I tak aż zostanie ci jedna. Masz pięć pytań, max. Fight!
Mm, to
Pretendent pierwszy.
Fajnie jak cholera, no.
okej, właśnie.
Yy, no, czy twoja postać ma włosy? Nie jest łysy.
Nie ma włosów.
Nie ma włosów.
Nie ma włosów.
Czekaj, nie, nie mogę zadać właśnie, musisz ty, musisz być w miejscu.
Czyli jest łysy.
Tak.
Silny jak gejowy?
Czyli tak.
Yy, łączę wątki.
Czyli pomidor.
Nie spodziewałem się, że w tej grze problemem będzie, będą pytania akurat.
Jest łysy. No ten jest łysy, łysy.
A i pamiętaj, że to musi być na tych obrazkach, nie? A nie na przykład jak Paweł Pawlak jest łysy, ale ma czapkę, to dalej mówisz, że jest łysy, no bo jak ma czapkę, to nie wiesz o tym, że jest łysy.
Nieprawda. No właśnie, właśnie nieprawda, bo tam zanim i ty O, to bardzo dziękuję, tak.
Mhm.
Nie widziałem.
Mhm.
No tak, tylko widzisz, to ciebie, a zaraz będzie Kasper i będę musiał mu powiedzieć to samo, ale nie to
No ten nie jest łysy.
Ten jak trafił.
samo próbowałem, tylko że odwrotnie. Podyktowany jest tym, że masz dużo większe doświadczenie w M M A.
Czy ten zawodnik, którego tam masz, się uśmiecha?
No i jednak po Kaspra stronie jest ten minus, że on nie miał rywala z dodatnim rekordem, a ty już masz na koncie finalistę turnieju Rising.
Nie.
To ona cięższa.
Czy ten zawodnik jest przystojny?
No. <laughs>
Ale to jest trudne.
To jest...
No dawaj, nie ma wykręcania.
No, no tak, no
Pytanie do kobiet, a nie do wiesz.
A, jest?
tak, no.
Dobrze to wyglądało, jednak pokazałeś różnicę.
Jest.
Teraz żeś poleciał.
Czy twoja postać to Radek Paczuski?
Mm, tak, wygrałeś.
E, gratulacje.
No wziąłem właśnie trzech takich...
Koniec.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
dwadzieścia minut do porannego ważenia, wyjątkowo o godzinie dziewiątej, nie dziesiątej. Tak zadecydowaliśmy wspólnie z zawodnikami z K S W. Bartek się poszedł załatwić, więc za chwilę jeszcze będzie lżejszy niż, niż powinien być, więc czekamy na, na godzinę dziewiątą, aby zważyć się i, i już się powolutku ładować. Zostało nam pięć minut do porannego ważenia. My już z Martynką oczekujemy, aż Bartek wejdzie na wagę i e, będzie mógł wziąć pierwszy łyk e, wody. I tak, to jest spragniony. Czekamy na Madzie, bo Magda to jest śpiąca królewna i jeszcze, jeszcze otwiera dopiero oczka.
Pamiętajcie, że musicie tutaj wejść na wagę w tej samej kolejności, w której tutaj przyszliście. Będę mówił na głos wasze imiona, nazwiska, ksywki lub inne y, wasze odniesienia do, do was. Say anything no, like creepy near the camera because we... So the first to the scale is the light heavyweight title challenger, Mister Bartosz Leśko.
dziewięćdziesiąt trzy.
seventy-seven point five.
Co zrobić?
And now let us welcome the reigning, defending K S W Light Heavyweight Champion of the world, Rafał Harat. pięćdziesiąt trzy. ninety-three for the champion.
Trenerzy są na dole, już Bartek zrobił wagę, siedzi, odpoczywa.
Mógł do mnie zadzwonić, <laughs> co jest?
Co, trener dzwonił?
Trener dzwonił, pytał, ja oczywiście e, powiedziałam, że nadzoruję wszystko. E, I nie przyznałam się, że dopiero wstałam, e, gdy Bartek już wszystko ogarnął z, e, z Kacperkiem i z Martynką. E, I chyba chwilę przespałam, ale na szczęście trenerowi przekazałam najważniejsze informacje, że waga zrobiona i wszystko jest dobrze.
Jesteśmy już podłączeni pod kroplówkę, Bartek się ładuje. E, wygląda, wygląda naprawdę dobrze. E, uśmiech pojawił się na twarzy, więc e, tylko teraz czekać, aż, aż przeładujemy się wodą, kroplówkami, jedzeniem i już niebawem wieczorem medialne ważenie przed K S W sto jedenaście.
Nie wyglądałeś tak. No, mi się coś tak wydaje, że ja ciebie nie widziałam, nie widziałam takiego.
Na pewno tak nie wygląda.
Mówię, jak ja przyszłam, to on tak nie wyglądał.
Czas, aby wyruszyć na medialne ważenie przed K S W sto jedenaście. Cała ekipa już jest.
<laughs> Psychofanka!
Ca- Cała ekipa już jest z nami, więc ruszamy, ruszamy.
Chodźcie, chodźcie, misiaczki.
Bo zgarnę wam cały fame.
Bartek wchodzi już do busa K S W, który zawiezie go na halę, a my tuż za busem kierujemy się w stronę hali.
Czeka nas już jutro, a my wracamy, moi Państwo, do naszych many of questions uh, about uh, your not being interested in M M A, not following any of pieces of information.
Poland, Mateusz Pawlik.
siedemdziesiąt siedem sześćset.
seventy-seven point six.
siedemdziesiąt siedem pięćset.
seventy-seven and a half.
Niepokonany w kategorii półciężkiej pretendent do pasa, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy.
ninety-three Leśko.
Ahoj, czeskie fanuski, sledejta mój zapas na K S W sto jedenaście. Slibuj, że bojuje lepiej niż mówię czeski.
Dámy a pánové, toto zaslouží obrovský potlesk Bartosz Leśko, good luck tomorrow, sir.
Gotowi?
Gotowi, prawie.
Prosto.
Czy, czy szefowa, czekam.
Szefowa.
Prosto, prosto po pas.
Prosto po pas, dokładnie. Zaraz idziemy sprawdzić klatkę. Jesteśmy już po śniadanku. Słucham?
I przeciwnika.
I przeciwnika, tak właśnie, to jest to. Yy, zjedliśmy śniadanko. Yy, poszedłem spytać się, o której Haratyk idzie sprawdzić klatkę. I akurat yy, trafiliśmy na tą samą godzinę, co my chcemy iść, więc pierwszą rundę zrobimy.
Macie taki zwyczaj w Trójmieście, że nie zamykacie drzwi do wszystkich pokoi i tam wszystkie pootwierane po kolei.
Dom otwarty.
Tak, tak, bo my otwieramy się na serce ze wszystkimi.
Witam serdecznie. Witam serdecznie.
Piona. Szefowa gotowa.
Idziemy?
Idziemy, koniecznie.
Idziemy.
No jakoś tak słodko było, nie?
Tak, właśnie to nie było takie wulgarne.
O.
O, cała ekipa.
You shall not pass.
Przepraszam cię.
Nie no dobra. No, mamy to nagrane?
I mamy nagrane.
Wytniemy, będzie. Przepraszam cię.
<laughs>
Nie? Jedziesz, nie, jedziesz, nie, jedziesz. Dawaj, dawaj.
Ja, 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 ja będę przygotowany. Ja będę przygotowany.
Człowiek wielu talentów.
Tak. Tak.
Ej, a ja?
No,
Oj, proszę cię.
To chodzi o te buziaki.
To chodzi o te buziaki.
Jesteśmy już na hali w szatni. Mateusz się tejpuje, właśnie miał e, wytłumaczenie zasad sędziowskich przez e, Tomasza Brondera, e, a Bartek chodzi po e, medykach, aby dopełnić formalności, jak chodzi o e, zbadanie zawodnika przed, przed walką. Dużo emocji, dużo emocji. Jeszcze przed samym wyjazdem wypiłem kawę, przespałem się. Uff. Co za dzień, co za dzień, co za noc będzie. Niesamowita. Oglądajcie dalej, pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapka w górze i zostawcie komentarz, aby algorytm podbił ten wspaniały odcinek.
To duże puchary za te drugie miejsce.
W jednym, w jednych zawodach pierwsze, drugie miejsce. Taki dobry jestem.
Już za moment ceremonia otwarcia K S W sto jedenaście.
Three, two, one, zero. Welcome to the cage.
Was violence that came out.
Woo!
I give you Bartosz Leśko.
Urodziłeś się po to, żeby zostać mistrzem. Czujesz się jako mistrz, trenujesz jako mistrz, a teraz walczysz jak mistrz! Idziesz po swoje, wyrywasz to! To jest twoja noc! Tak jest, jedziemy! Jedziemy!
Tradycyjny byczy krąg już za nami. Przekazana moc od Kacpra Formeli i całego narożnika Mighty Bulls Gdynia. Niepokonany w kategorii półciężkiej pięć zero łącznie, trzy zero w K S W ma w tej dywizji Bartosz Leśko. Dzisiaj będzie próbował zdobyć pas tej dywizji.
Przygotowywał się bardzo mocno do tego pojedynku. Korzystał między innymi z usług jako sparring partnerów Marcina Łazarza czy Mateusza Janura. Gdynianin przygodę ze sportami walki rozpoczął od karate. Jest medalistą Mistrzostw Polski, świata i Europy. Był też w kadrze Polski. Gdynianin poza K S W bił się dla takich organizacji jak Time of Master, F E N czy A C A. Siedem pojedynków wygrał już w pierwszej rundzie.
Niedawno jego dziewczyna będąca w narożniku sięgała po tytuł mistrzyni Polski na zawodach M M A Polska amatorskich, a dzisiaj Bartek ma szansę przywieźć kolejne złoto do domu.
Warto również wspomnieć, że poddanie w wykonaniu Leśki na Nemanji Nikoliciu zostało nagrodzone bonusem i zostało wybrane przez fanów najlepszym poddaniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Rafał Karate.
Wjeżdża Polish Tank, Soli Deo Gloria. Wjeżdża Polish Tank, Soli Deo Gloria. Biodra przepasane, lampy zapalone. Go ocalić. Występny ucieka, chociaż nikt go nie goni. Sprawie to panią braci wyruszamy.
Tak jest, mistrz melduje się w klatce, niezwykle doświadczony, walczył wszędzie, w R P A, we Francji, Kazachstanie, Rosji czy na Białorusi, rywalizował dla topowych europejskich i światowych federacji. Dzisiaj stanie w obronie pasa naprzeciwko Bartka Leśko.
Co-main event gali X T B K S W sto jedenaście w czeskim Trzyńcu. Walka mistrzowska w kategorii półciężkiej. osiem lat starszy jest Rafał Haratyk. Natomiast będzie on niższy, będzie miał też gorszy zasięg od swojego rywala. Pomachał nam tutaj palcem Rafał Haratyk, pokazał rywalowi, nie, nie, nie dostaniesz tego pasa. On zostaje ze mną.
Prawo, lewo i środek klatki jest twój!
Sporo osób tu.
Bartka, on wie, że musi być ciągle ruchliwy. Wspominał o planie taktycznym, który nakreślił trener Grzegorz Jakubowski. Ruchliwy. Wspominał o planie taktycznym.
Rozmawialiśmy o tym wtedy znikąd pojawia się jego pięścień. Choć obiecujący. <laughs> Szczególnie dla pretendentów.
Rozpoczynamy rundę drugą.
Wyczuwać ten dystans, natomiast Leśko nieustannie kopie i teraz przechodzi do...
Rafał Haratyk w tym kończeniu Haratyka, czas na to, co powie korner Bartka Leśko.
Zapierdolić mu na łydkę. Od razu takiego fleka, zobacz, tu, raz, zobacz.
W końcu stworzyć.
To pytanie, czy musi coś zmienić, czy nie może też cały czas czekać? Jest efekt tych podpowiedzi. Kacper Formela tam powiedział, żeby zaprzągł do użytku właśnie też więcej boksu, więcej uderzeń.
Dobre kolano!
I ten klincz u niego jest naprawdę aktywny. No.
Ostatnie pięć minut przed nami. Leśko, gotowy mistrz również. Co zobaczymy?
Walkę w klinczu, teraz tym samym odpowiada Haratyk.
Pięknie zakręcił Haratyk, uciekał, będzie uciekał z tej pozycji Bartosz Leśko.
Ważny moment dla mistrza, dwadzieścia sekund.
Się dowiemy, sam jestem ciekaw. Bardzo, bardzo dobre starcie pięciorundowe, no i na pewno udowodnił Bartosz Leśko wszystkim tym, którzy mówili, że on nie ma żadnych szans w tym starciu, że on tu będzie tylko przejażdżką dla panującego czempiona. Jak bardzo się mylili.
Najbardziej wyrównany pojedynek podczas dzisiejszej gali.
Zajebiście.
Nie! Co? Nie! Co? Nie! Nie! Nie, ja! Nie! Niemożliwe!
Ale przestań!
Niemożliwe! Niemożliwe!
Piąta runda to dwa punkty, dwoma punktami.
Niemożliwe! To jest oszustwo! Niemożliwe! Niemożliwe!
Dobry wieczór, Trzyniec. Dziękuję wszystkim za, za doping, za przybycie. Yy, dziękuję Rafałowi za świetną walkę. Yy, przed tą walką stanąłem przed lustrem i zapytałem się siebie, trenowałeś ciężko? Tak. Myślałeś jako mistrz? Tak. Wszystko robisz pod ten sport, żeby być mistrzem? Tak. Więc idź i daj z siebie wszystko i weź co twoje. Dałem z siebie wszystko, nie odpuściłem ani nawet na sekundę. Jestem z siebie dumny z tej walki i przegrywałem wiele razy i to mnie nie złamało.
Brawo.
Jestem teraz tu, tutaj, cały czas jestem młody, mam dużo czasu i jeszcze sięgnę po te największe laury.
Tak jest. Tak jest!
Przed tą walką stanąłem przed lustrem i zapytałem się siebie, trenowałeś ciężko? Tak. Myślałeś jako mistrz? Tak. Wszystko robisz pod ten sport, żeby być mistrzem? Tak. Więc idź i daj z siebie wszystko i weź co twoje.
Niepokonany w kategorii półciężkiej pięć zero łącznie, trzy zero w K S W ma w tej dywizji. Bartosz Leśko dzisiaj będzie próbował zdobyć pas tej dywizji.
Całe moje życie poświęciłem na tą chwilę, jestem mistrzem. Kurwa, jestem mistrzem!
Trenujesz jako mistrz, a teraz walczysz jak mistrz!